Pani poseł, jakie w pani opinii są teraz największe wyzwania dla systemu ochrony zdrowia w Polsce i czy w ogóle mamy ten spójny system ochrony zdrowia?
No wyzwania są, ponieważ wchodzi sieć szpitali, co zdecydowanie zmienia cały system i rodzi wiele pytań. Tutaj wczoraj na panelach dowiedziałam się, że z jednej strony jest wola współpracy, budowania takiego publiczno-prywatnego sojuszu, a z drugiej strony trafia do rządu nowy projekt ustawy o Narodowej Ochronie Zdrowia czy Służbie Zdrowia. No wydaje mi się, że te dwa projekty no niestety trochę stoją w kolizji, tym bardziej, że również wczoraj mówiono dużo o sieci i o tym, że do sieci trafiły oczywiście szpitale, wszystkie te, które znaleźć się powinny, ale głównie jednak publiczne. Więc wydaje mi się, że ten rozdźwięk pomiędzy przede wszystkim prywatnym sektorem i publicznym jest dość znaczący i myślę, że tutaj te wątpliwości no niestety nie zostały rozwiane, bo przekaz jest z dwóch stron różny. Ciekawa jestem tak naprawdę, co się będzie działo w momencie, kiedy ta, ta ustawa zacznie funkcjonować.
Niektórzy twierdzą, że wejście sieci szpitali sprzyjać będzie takiego spójnej opiece nad poszczególnymi pacjentami, na przykład pacjentami z rakiem jelita grubego albo pacjentkami z rakiem piersi, że będzie sprzyjać tworzeniu tych centrów skoordynowanej opieki medycznej. Czy pani myśli, że tak będzie?
Pełna zgoda. No jest to niewątpliwie bardzo potrzebny element w budowaniu całej opieki nad pacjentem, tylko pytanie, dlaczego właśnie te podmioty publiczne mają tylko brać udział, a prywatne nie. No, przykładem jest tutaj wyłączona tak naprawdę kardiologia, która chyba dostała najwięcej, najwie-, znalazła się najbardziej poza, poza siecią, no a problem ze schorzeniami układu krążenia mamy niewątpliwie i w dalszym ciągu to jest największy nasz zabójca, jeżeli chodzi o przyczyny zgonów. No i kolejna rzecz, która się pojawia i która w moim odczuciu już z punktu widzenia zdrowia publicznego jest ogromnie ważna, to gwałtowny jednak wzrost liczby zgonów w tym roku. W pierwszym półroczu mamy przyrost o czternaście tysięcy zgonów, więc pytanie też będzie moje do Ministerstwa Zdrowia, czy są analizy z jakiego powodu, bo na pewno na to składa się szereg czynników, pewnie także zewnętrznych, takich jak na przykład sprawa smogu, ale być może także zmiany związane z opieką.
Pani poseł, także eksperci podkreślają kwestię braku polityki, spójnej polityki lekowej, braku dokumentu, który by tę politykę lekową nam opisał. I też eksperci twierdzą, że to z tego powodu właśnie pacjenci czują, że mają, nie, nie mają dostępu do nowych, nowoczesnych leków, terapii, no bo właśnie nie ma tych priorytetów terapeutycznych też wyznaczonych. Czy pani widzi potrzebę powstania takiego dokumentu?
Tak, wiem, że będzie taki panel, rozmawialiśmy na temat polityki lekowej. Moje zdanie jest takie, że ja oczywiście popieram tego typu projekty, bo uważam, że wszystko, co porządkuje system i pokazuje, do czego zmierzamy, jakie są cele i priorytety, jest słuszny, bo wtedy wszyscy użytkownicy rynku wiedzą tak naprawdę, w którym kierunku zdążamy. Ale Mam jedną, jedną wątpliwość, a mianowicie taką: polityka lekowa tak, powinna powstać, ale jako część, jako element całej strategicznej polityki zdrowotnej. Tego mi brakuje. Co jest naszymi priorytetami? Co powinno być tak naprawdę spójne, jeżeli chodzi o opiekę koordynowaną przede wszystkim, czyli i profilaktyka, i leczenie, i później profilaktyka wtórna, które jednostki chorobowe dla nas powinny być w tym momencie najważniejsze.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.